I ruszyli. Dobrze tam Roxy Rose. Na pierwszej pozycji galopuje. No jeszcze jest parę metrów do pierwszego płotu. Omijają ten płot i skoczą jako pierwszy płot tutaj przed trybuną środkową. Teraz na prowadzenie wyszedł Artysta. Artysta na pierwszej pozycji, za nim Roxy Rose. Pierwsza przeszkoda pokonana. Artysta, Roxy Rose to jest czołówka. Dalej na trzeciej pozycji tam galopuje Błękitna Laguna. Nie, Błękitna Laguna, Laguna jest dalej. Przeskoczyły Artysta, Roxy Rose, to spora przewaga. Juraszek jest na trzecim miejscu, na czwartym Speedy Girl, dalej Błękitna Laguna, jest tam również Mola i tutaj już Degusta sobie nie radzi, bo jest w dużym odstępie za stawką, która jest mocno rozciągnięta. A tam ucieka zdecydowanie Artysta. Artysta goni go Roxy Rose. I na trzeciej pozycji Juraszek. Artysta, Roxy Rose, Juraszek. Te trzy konie mają zdecydowaną przewagę. I tam czwarta w tej drugiej grupie jest Speedy Girl. Speedy Girl, Artysta, Roxy Rose, Juraszek. Te trzy konie osiągnęły dużą przewagę. Dalej peleton, tam jest Speedy Girl, jest tam Błękitna Laguna i jest tam również nieźle galopująca i skacząca Mola, ale trzy konie zdecydowanie na froncie. Artysta, Artysta, Roxy Rose, Juraszek. Mają przewagę. Teraz poszedł Juraszek do przodu. Artysta, Juraszek, Roxy Rose. Trzy konie. Kolejny płot. Oj, tam Artysta źle, mało nie spadł tutaj Kamil Grzybowski, ale jeszcze się utrzymał w siodle. Juraszek, Juraszek, na drugiej pozycji Artysta, na trzeciej Roxy Rose. Te trzy konie mają dużą przewagę, tam potem za nimi duża, duża strata i goni te całe towarzystwo klacz Speedy Girl i obok niej Mola. No i już ogromną stratę ma tam Błękitna Laguna. Ucieka Juraszek. Juraszek, goni go klacz Roxy Rose, jeszcze tam Artysta, ale Artysta już teraz troszeczkę stracił. Juraszek, Juraszek i Roxy Rose. Te dwa konie. Za chwilę ostatni płot. Juraszek, Roxy Rose, przewaga, potem Artysta.
I przed, za chwilę wyjdą na prostą. I uwaga, tu się będzie, proszę Państwa, działo. Roxy Rose atakuje artystę. Roxy Rose, arty, yy, przepraszam, yy, Roxy Rose, Juraszek. Roxy Rose, Juraszek mają do celownika jeszcze metrów dwadzieścia, wygrywa Roxy Rose. Drugi będzie Juraszek, na trzecim miejscu kończy Speedy Girl, czwarta będzie Mola, piąty mocno zmęczony artysta.